Cześć, tu Rafał Cyrański z agencji SEO FunkyMedia. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć coś bardzo prostego, ale mega ważnego. Pisz o sobie na swojej stronie internetowej. To jest jedno z najlepszych, darmowych brand mentions i jednocześnie pakiet informacji dla AI. Prosto od Ciebie, z pierwszej ręki. Serio, wiele firm chce być widocznych w Google, w AI, w odpowiedziach ChatGPT, a na swojej stronie pisze trzy zdania typu: Jesteśmy firmą z wieloletnim doświadczeniem, oferujemy kompleksowe rozwiązania dla wymagających klientów. Dla człowieka to nic nie znaczy, dla AI też prawie nic. Jeśli chcesz, żeby Google i AI rozumiały Twoją markę, to Twoja strona nie może być plakatem. Ona musi być porządnym opisem tego, co robisz, jak robisz, dla kogo robisz i za ile robisz. Co to znaczy w praktyce? Po pierwsze, powiedz jasno, co robisz. Nie kompleksowe usługi dla biznesu, tylko konkretnie. Projektuję strony internetowe, prowadzę kampanię Google Ads, robię implanty zębów, wdrażam sklepy internetowe na Shopify, pomagam firmom wejść w rynki zagraniczne. AI musi mieć możliwość powiązania Twojej nazwy z konkretnymi usługami, a nie z ogólnikiem. Po drugie, opisz, jak to robisz. Jak wygląda proces? Czy pracujesz etapami? Czy zaczynasz od audytu, konsultacji, analizy? Czy działasz lokalnie, hybrydowo, zdalnie? Im lepiej wytłumaczysz swój sposób pracy, tym mocniejszy sygnał wysyłasz. To nie jest pusty slogan. Ta firma naprawdę działa w tym obszarze. Po trzecie, powiedz, dla kogo robisz. Małe firmy, e-commerce, producenci, lokalne usługi, IT. Jeśli AI widzi, że na przykład FunkyMedia pracuje z e-commerce, lokalnymi biznesami i markami, które chcą być widoczne w AI, to zaczyna nas z tym segmentem łączyć. U Ciebie powinno być tak samo, jasno określona grupa docelowa. Po czwarte, za ile robisz? Przynajmniej w przybliżeniu. Nie musisz podawać co do złotówki, ale zakresy typu pakiety od X, projekty zaczynają się od X, typowe wdrożenie to przedział od X do X. Dla użytkownika to mega ważne, a dla AI to kolejny element opisu modelu Twojego biznesu. Po co to wszystko? Bo każda taka strona, podstrona o nas, opis oferty, case study to są brand mentions o Twojej własnej marce, tylko zamknięte w treści, którą kontrolujesz. To pierwsze miejsce, z którego AI uczy się, kim jesteś. Jeśli tam jest pusto, ogólnie i byle jak, to żadna magia na zewnątrz tego nie naprawi. I jeszcze jedna rzecz. Nie bój się powtarzać swojej nazwy i specjalizacji. Zamiast pisać wszędzie nasza firma, napisz czasem: Jako firma X robimy X. Firma X specjalizuje się w i podaj swoją usługę. To są sygnały brand i entity, które AI dosłownie kocha. Spójna nazwa i usługa, i kontekst. Podsumowując, zanim zaczniesz kombinować z wielkimi kampaniami, płatnymi artykułami i skomplikowanym SEO, zrób jedną rzecz. Usiądź i porządnie opisz swoją firmę na własnej stronie. Co robisz? Jak robisz? Dla kogo? Za ile? To jest Twoje pierwsze, darmowe, najprostsze brand mentions i fundament tego, jak AI będzie Cię widzieć. Jeśli chcesz, żebym pomógł Ci przeanalizować Twoją stronę pod tym kątem, czy mówi o Tobie to, co powinna widzieć AI i Google, odezwij się do nas w FunkyMedia. Link znajdziesz w opisie. Dzięki za uwagę, subskrybuj kanał FunkyMedia. Mówił Rafał Cyrański. Do zobaczenia w kolejnym materiale.